W imieniu własnym Fundacji Dobra Polska Szkoła, Fundacji Edukacja dla Demokracji, Polskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych, naszych organizatorów i współpracowników, wszystkich naszych przyjaciół i sympatyków, serdecznie zapraszamy Państwa na obchody pierwszego Polonijnego Dnia Dwujęzyczności.
Każdy polski język kocham, to mój brat.
I myślę, że możemy być dumni z tego, że ci młodzi ludzie garną się do języka polskiego i do środowiska polskiego i to jest przepiękne, ale możemy być z nich dumni dlatego, że możemy być dumni też z siebie.
Śpiewać mogę, mamo, tato, kocham cię.
Każdy coś tam wnosi i myślę, że każdy będzie później cieszył się owocami tego, co się dzieje, więc szczęść Wam Boże na ten temat wszystkim, i uczącym się, i uczącym, i wychowującym, i każdemu, kto w jakikolwiek sposób przykłada rękę do pomagania.
Też tu są. Wykrzyknikiem krzyczeć mogę ile chcę, a w cudzysłów biorę tylko czyjąś część.
Ponieważ my mówimy po polsku, my znamy ten kraj, uczymy się jego historii, jego tradycji i możemy się tym podzielić z naszymi amerykańskimi znajomymi, nawet z rodziną, ponieważ znamy również język angielski.
Od samej Warszawy jarzębinę sadzą, jeszcze że maluśka już się o mnie wadzą. Niedaleko młyna rośnie jarzębina, kochają się chłopcy, bo ładna dziewczyna.
Tu żegnać się musimy. Wyszłam tylko po kawę. Mam jeszcze parę lekcji.
Rozstać się z tobą nie mogę. Ups, e, chciałem powiedzieć. A może ci pomogę?
Nic nie umiesz. Zaczynam wierzyć, że w istocie przybyłeś tutaj z bajki o królewiczu Nicpocie.
Tort cały sami zjedli i w pustym, szczerym polu na tronach swych zasiedli.
Jeszcze kilka zdjęć ostatnich.
Dzięki wielu wysiłkowi organizatorów pracy rodziców i nauczycieli wielu młodych Amerykanów polskiego pochodzenia potrafi także mówić w języku ojczystym swoich przodków.
Pieści, pieści zgrzanych grzmi. Jeszcze, jeszcze, proszę, jeszcze ci
Chciałem bardzo serdecznie podziękować pani Elizie, bo robi niesamowitą pracę. Dzięki temu nasze dzieci będą mówić po polsku, co jest największym szczęściem naszym.
uczę z całych sił. I historia wcale już nie straszna mi, bo pamiętam o tak polskich słowa trzy.
Nasza przyszłość, nasze tradycje narodowe, unikalne, piękne i wzruszające, raz poznane, pozostawiają ślad w duszach naszych dzieci na zawsze.
Polski Klub to jest miejsce, w którym właśnie promujemy takie tradycje dwujęzyczności. To jest dom dla Polonii, a teraz w przyszłości, miejmy nadzieję, i dla amerykańskiej Polonii, której jest nas coraz więcej. Także ze swojej strony wielkie podziękowanie dla pani Elizy, która zaprosiła nas do współpracy, dla pana dyrektora.
Gdzie jest taki zakątek na ziemi, gdzie nie słychać mowy polskiej?
Ja tylko powiem to, co powiedział Mikołaj Rej, że Polacy nie gęsi, własny język znają.